Dzień dobry. Dziś o nowych lekturach. Co prawda wspomniałam wcześniej, że mam Chłopów i wesele przygotowane wcześniej i zamierzam to właśnie wrzucać. Jednakże, przeczytawszy nowy spis lektur, stwierdziłam, a może przyda im się opowiadanie tych właśnie książek. Postanowiłam zatem, że będę kręcić filmy dotyczące nowych lektur. Będzie to uzupełnienie dla maturzystów, którzy przecież chyba nie znajdą czasu, żeby to przeczytać, i pomoc tym, którzy obawiają się, że nie znajdą na to czasu, że tego jest za dużo. Myślę, że jest to powód do niepokoju z waszej strony, być może nie, nieuzasadniony. Powiem tak, za moich czasów czytało się znacznie więcej. Dlaczego? Bo rozwój humanistyczny był istotny, bo go ceniono, bo stawiano nie tylko na użyteczność, ale również na swoisty rozwój emocjonalny, duchowy, rozwój postaw ludzkich. To właśnie dają książki, dlatego warto je czytać. Na przykład w drugiej klasie poznaliśmy cały pozytywizm i cały romantyzm. Pozytywizm to, to był nie tylko Prus, ale i Sienkiewicz, i Orzeszkowa, a także nowele. Było tego sporo. Poza tym, jeśli chodzi o romantyzm, to nie tylko cały Mickiewicz, ale i Słowacki, Krasiński i Norwid, a także szereg innych poetów, o których nawet nie słyszeliście. Mieliśmy na to czas i sądzę, że szkoła powinna to tak zorganizować, by rozwój humanistyczny odbył się kosztem innych przedmiotów. To znaczy, że nie macie się bardziej spieszyć i jeszcze więcej pracować, bo to rzeczywiście może prowadzić do wszelkiego typu problemów emocjonalnych z depresją na czele. Jednakże, jeśli będziecie mieć mniej zadane z przedmiotów użytecznych, a w końcu zacznie się cenić wykształcenie humanistyczne, rozwój humanistyczny, to na wszystko znajdziecie czas. I tego Wam właśnie życzę, bo książki rzeczywiście wzbogacają. Popatrzcie na ludzi, którzy je czytają. Inaczej się z nimi można komunikować. Mają w sobie coś, czego brakuje tym, którzy nigdy z książkami nie obcują. Naprawdę.
Zatem ja Wam pomogę, a Wy się nie bójcie. Proszę tylko, żebyście wypowiadali się na ten temat w komentarzach. Może macie inne propozycje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach.